Ale przypierdalasz się do samego, przypierdalasz się do Adsona.
Tu będzie się wyżywał za to, że są kurwa beznadziejnie jakoś zakładane na japę. Poza tym to ty, ty mnie kurwa awantury robisz?
Kurwa, gołąb.
O, o co ci chodzi?
Ty patrz, kurwa, gołąb mnie obserwuje przez ten, patrz, przez szparę.
Nie.
Panie pan, jak się, kurwa, mnie obserwuje.
Gdzie?
No tutaj, zobacz, przy samym rogu, kurwa, i przez tą szparę mnie widzi. No zobacz.
Gdzie? Gołąb?
No zobacz.
A jest.
<laughs> Jak mnie obserwuje, zobacz go, kurwa. Taki... Ja go wyhaczyłem przez tą szparę, kurwa.
<laughs> Widzę cię, kurwo.
On tak się rozgląda, jakby...
<laughs> Już zawiesił oko na tobie.
W ogóle bez ruchu, czy jakby był...
Ty to masz ostatnio jakieś problemy z tymi, z, z ptaszyskami.
Jakby był, jakby był, kurwa, pomnikiem w ogóle. Może tą gumę twoją zeżarł. <laughs> Gorzej zrobiło.
<laughs> Teraz się skupia, żeby się wysrać. Patrzy na ciebie, to mu się srać chce. <laughs>
Jezu, kurwa. No jebany się centymetr nie rusza.
O Boże.
Wszedł w letarg.
Czyli co, podsumowujemy, nie wiedząc, czy jest wodoodporny w jakimś stopniu, czy nie.
No jakimś tam, no takie zachlapanie, no to kurwa by nawet twój telefon bez wodoszczelności pewnie wytrwał. Chociaż mógłby mieć problem.
Właśnie nie wiem, czy mój telefon jest wodoszczelny. Chyba, chyba, chyba nie, ale, ale wytrzymuję, bo nie, trochę leżał na jakichś kroplach deszczu.
Chyba nie, nie.
No jak się do Sony nagle wrócił, kurwa. Coś dziwnego.
Ty mów Sony, powiedz mu w tym, powiedz mu w tych, jak to się nazywa. To ty będziesz testował? X-Blitz, powiedz, że testujesz na teki, kurwa, to ci wytnie tak, że zobaczysz.
Co mu powiem? Nie rozumiem.
Powiedz, że testujesz na teki zamiast zacznij tak test. To się okaże, że testujesz słuchawki.
Że każdy z nas tu ma coś do kogoś się przypierdala, tylko ja do nikogo się nie przypierdalam.
Ty się cały czas do kogoś, ty się cały czas do kogoś przypier...
Właśnie w ogóle nie, do kogo się przypierdoliłem?
Ty się cały czas do kogoś przypierdalasz.
O co? Proszę jeden przykład.
A bo to jest tak dużo, że już nie pamiętam.
Właśnie nie, bo nie ma, ja się do was nie przypierdalam. Każdy... No ale to do Sonego, a nie do ciebie.
<laughs> Ale przypierdalając się do samego, przypierdalasz się do Adsona.
No, czy, no jakim cudem, kurwa, no. Poza tym ja wyraźnie się mieszałem w tym teście. Mówiłem, że on mi się bardzo podoba, ale coś mi w nim nie gra.
Ogonem ruszył. Znowu jakiś kurak jeden został. Gdzie ten kurak jest jeden samo? A tutaj. Nie, nie widzę go.
Divoom. To jest Powerbox, nie?
Mhm.
Powerbox. Nie, Voombox Power.
Voombox, Voombox Power Box.
Dobra.
Voombox Power.
Voombox Power trzysta sześćdziesiąt wygląda jak Tronsmart Element Force, czyli jak czarna cegła. Możesz się uaktywnić w tym teście, kurwa.
Boję się pomyłki.
<laughs> Co jeszcze? Poszło? Teraz sąsiad wierci. Dobra.
Samolot leci.
Nie mylą się, nie mylą się ci, którzy uważają, że głośnik jest zbliżony wyglądem do Tronsmart Element Force'a.
Dobrze powiedziałeś. <laughs> No, musiałem to przemyśleć.
To było tak skomplikowane, złożone zdanie, że po co takie utrudnianie na starcie? Po co?
To jest to, co Adson mówił, że ludzie lubią proste wypowiedzi. <laughs> Dobra, repeat, repeat.
Po co ty w ogóle takich zwrotów używasz?